Siemano, z tej strony PolishMat, jest ze mną Perez i no, przyznam szczerze, zaskoczył mnie bardzo. Znaleźliśmy w końcu katanę. To jest to miejsce, ten bunkier,
Możemy pokazać, jeżeli pod tym filmem będzie 5 lajków.
albo trzy wystarczą. No, generalnie naprawdę, no.
Więcej.
Ile się naszukaliśmy tego ścierwa?
Generalnie to... Bo genialnie jesteśmy tacy mądrzy, że jak wpisywaliśmy w filmikach na YouTubie, jak znaleźć katanę, to zapomnieliśmy podać patch. Ostatnio się kapłem.
No właśnie.
Okazało się, że no tutaj jest.
A poprzednio katana była koło tego kanionu całego. Nie ogarnęliśmy trochę sprawy, naszukaliśmy się.
Tam byliśmy przy tym.
A tu teraz jest?
No a tutaj wystarczyło trochę dać wolną rękę Perezowi i od razu katana się znalazła. Ja nie mogę w ogóle tego podnieść.
Ja też, ani nie mogę sobie wziąć jedzonka, ani...
Czekaj, tu jeszcze na chwilę.
Okej. No, także katana już jest. Trochę nam to zajęło. Jakieś 4 godziny poszukiwań. No, ale udało się.
Dobra, to chodź, cofniemy i pokażemy tak na szybko, gdzie się to szło.
Więc... Fajna sprawa. Dobra.
Jeżeli kojarzycie tą kopalnię. Ej.
Koło wraku samolotu. Czekaj, ty, weź mnie nie bij.
Napoja.
Dobra. Coś podniosłem, coś znalazłem, tylko nie bardzo wiem co.
Pamiętasz, jak my tu przyszliśmy?
No. To było tam. Czekaj. No tutaj, na kucaku.
Tutaj, mówiłem, że tutaj.
No, fajnie.
No to włączę wodę do gotowania i nie włączę.
Lecimy do przodu.
Twoja postać się ślizga, nie biegnie.
No bo ja mam ten...
Dobrze.
Halówki ubrane. A jest zima. To się ślizga, chyba normalne. Ma przyczepność te sprawy. Ty... Just a second. No tak, tędy. Okej.
Słyszysz, jak się woda gotuje?
Nie, a powinienem?
Nie.
A, no to nie słyszę.
Dobrze.
Dobra. This is it.
A i zaraz wam pokażemy, co nam się tam udało wybudować już na naszym ranczu.
Pokazujemy tą drogę z powrotem, czy nie? A to będzie widać, jak się wracać.
No będzie widać, no nie jest daleko z tej jaskini.
Bo mieliśmy nagrywanie od początku włączyć, ale nie byliśmy pewni, czy ta katana tu będzie rzeczywiście na multiplayerze.
Bo to raz mówili, że jest, drugi raz, że nie ma i to tak.
Hashtag golden.
No właśnie, tak. Tak, jest katana na zewnątrz, nawet jaką mardzawą, ładną, kurczę tutaj. Nie, nie. Ja mam skina chyba do tej katany.
No szczerze to na mojej widać piksele.
Bo to tylko piksele, no co ci powiem. No ale nie, no taki
Chodź potem jeszcze pistolet na flary.
rdzawy luk. O, człowieku, jak kosi.
Moja ma inny dźwięk.
Fuczysz strasznie.
Teraz?
Git. Majonez. Lodzio miodzio, bym powiedział.
Jak się zdenerwuję, a pójdę, a pierdolny tym czajnikiem.
Tylko nie rób mu krzywdy.
Pan. Jak spację nacisk...
On też ma uczucia.
Właśnie miałem ci pokazać, jak się skacze podwójnego jumpa.
No właśnie, bo tego kurde...
Patrzę, patrzę. Widzisz mnie? Patrzę.
No cię widzę. Co to? Ty tu są te walizki.
Jestem?
Ja, ej, jak żeś ty wyskoczył?
Nie? Patrzę, patrzę, patrzę. Skoczę się na ten samolot, patrzaj, patrzaj, patrzaj.
No.
Nie, nie wiem, poczekaj.
<laughs>
Ludzie, widzicie, to jest ciekawostka, jak skoczyć double jumpa.
Bunny hop, kurde, w takim...
Jak kurwa master. <laughs>
<laughs>
No to jest dobre, nie? W ogóle, ciekawostka.
Fajne, fajne, podoba mi się.
Wrzuci tam tego ognia.
Ciekawostka level hard.
W ogóle to już mówiliśmy, ale wyszłem z wody stary z kataną. Znaczy wchodziłem z kataną, a wyszłem z siekierą.
No to tylko ty tak masz.
No? Tak? To...
No nie, czasami się tak dzieje, ale to nie wiem, jakieś bugi.
W ogóle popatrzcie, biegnę tak szybko, bo naciskam A i W na raz. Jak się na skowkę biegnę też szybciej. I taka ciekawostka, jeżeli wrzucimy
A gdzie ty poszedłeś?
tam do tego ogniska, które zrobiłem przy tej kopalni.
Aha. No poczekaj, ja sobie pozbieram tutaj.
Kanibale. O, kanibale! Przetestujemy naszą nową broń.
To ty sobie tam testuj, a ja, że tak powiem, dojdę.
Ale to mniejsza z tym.
Za moment.
Jeżeli w ognisko...
No. No ja słucham, słucham, słucham.
Jeżeli w ognisko... Ja muszę znaleźć to.
Słuchajcie, bo dwa razy powtarzał nie będzie.
Ale <laughs> zgubiłem tą kopalnię. Gdzie jest ta kopalnia? To jest!
No, tędy musisz iść.
Ła. Ona znikła!
Nie znikła.
Buduję napięcie.
A, idę, idę.
Jeżeli rzucicie w ogień niezapalonego mołotowa... Ja tu sprawdzę jeszcze nie. Mamy ogień, nie? I rzucisz w niego mołotowa,
No.
to ten ogień się rozpali bardziej. Wiesz, alkohol, woda.
No bo to alkohol.
No ale mogli tego nie dopracować, nie? A tu proszę. W ogóle...
Ty!
To dwóch kanibal.
Kataną rozjebałem ognisko.
Co? Tak?
Jeden cios kataną, ognisko, bang!
Chodź tu, chodź tu, bo tutaj są, tutaj są. Chodź tu, chodźcie tu. Cepy głupie.
Ale OP. No, tego to nie wiedziałem. Show must go on.
Znaczy... O, tniemy, tniemy, tniemy.
No, ja to tak słabo tnę.
To nie jest może aż mocno, ale strasznie szybko tnie i oni nie zdarzają tyle rzeczy. Chyba zdarzają.
Nie no, raz mnie huknął, powiem szczerze.
Ale to co?
No, ale tyle to se może. Pyk, pyk. No i okej. Głodny chodzić nie będę. Dobra, lecim do bazy, nie?
Po drodze bym jeszcze zahaczył chyba o monopolowy.
No i ja tutaj wziąłem sobie kebaba na wynos. Znaczy podnieś sobie, bo ja już nie mogę weku.
Ja wolę kurczak.
Weź sobie na cienkim później opierdzielisz.
Jest jeszcze jedno.
Siu, siu, siu. Ty, trójka ich idzie. Atakujemy? Od tylca?
<laughs> Bieda.
Ej, już mnie zczaili.
Po jeden, po jeden. Oto skoczył. Chyba sobie bije.
Ale ty słaby jesteś, ty. Oj, dobra, nie, nie jesteś słaby. Żartowałem.
Strasznie energia schodzi tym kataną.
A masz. Brutalu, hultaju, ty.
Chyba na zmianę atakować, jak z Left 4 Dead.
Ty.
Ten jeden ucieka. Chodź tu! Koledzy dostali w pierdol, to ty też.
Pa jak się czai, ale patrz jak się czai. Tak, niby żeby go nie widzieć.
Leży. Czy ta katana to nie jest aż taka OP, ci powiem.
No ale szybka, no nie, no to już dużo daje.
Ale strasznie energię. No wiesz, szybka leci energia, strasznie szybko wpada też. Chodź, pójdziemy po te napoje. Może ten topór się odnowił w końcu w tym.
Ale to gdzie są te napoje?
Pamiętasz, jaka to była flaga? Bo generalnie jakbyście zauważyli, to właśnie pozaznaczaliśmy sobie.
Ale tu jestem!
No dobra, ja przecież widzę.
No nie wiem. Ty ostatnio jakiś taki dzbanowaty jesteś. A ostatnio to znaczy dzisiaj.
Buduję napięcie.
Mieliśmy ostatnio przerwę od siebie czterodniową.
No nie, trzeba było sobie odpocząć.
Ledwo to wytrzymaliśmy.
No, nie, no.
A jakbyś nie musiał, to byś nie jechał, nie pierdol.
No. <laughs> Słuchaj, no pewnie tak.
Ej! Panie, panie!
O, o, o.
Biję.
Ale się kurde, ej, ty, leżę. Tak mnie...
Ej?
Powalili mnie. We dwójkę na mnie, człowieku.
Widzę, ale ja nie mogę go zabić.
Ja się patrzę, co się stanęło i tak. Ej, nie mogę stracić katany. No, dobra, fajnie. Ty to jesteś jednak ziomek. Dobra, ja sobie wezmę to. To poproszę. Ja pierdolę, weź ty mnie nie atakuj, jak ja człowieku biorę i ten. Siekierę podpalam. Jeszcze jak jej nie mogę podpalić.
No gdzie jest ty?
Ej, wiesz co, dobry pomysł. Ejakulacja.
Ja się wkurwiłem, wziąłem bomby.
No fajnie, tylko ten lata jak poszczelony jakiś. Patrzę się go. I ty ja go trafić?
Nie mogę go podpalić. Nie da się go trafić.
Ty to jakiś ten, sprinter.
Forrest Gump.
<laughs> Tak, biegnij, kurde.
Ale bo im się nie palą. On chyba nie żyje, bo ja go zabiłem, on wstał i zaczął tak biegać.
No to tak...
A w CS-a nie grałem, ale ci powiem jednak ten shot zostaje.
Ty... On jest jakiś chory.
We mnie. Ja wiem, co zrobię.
No popatrzę się, co człowieku on robi.
Dzidę weź. Dostał, dostał.
Jaka patologia.
I co on robi? A może nas broni, ty? Ty, ja wiem, co zrobię.
Nie, ja się poddaję. W dupie go mam. No chory pojeb.
Odsuń się, odsuń się.
Nie no, zajebiście.
<laughs> On nie musi być już tematy wtedy. Tylko się nie da ulepszać, nie?
Katany nie. Dobra, ja sobie tutaj tego ubiłem. Pozbierałeś tutaj stąd wszystko?
Co to napoje? Już muszę znowu je wziąć.
Ty, ale jak on poleci za nami do domu?
Co to? No to pomoże nam.
No popatrz, jeśli on za mną biega jak porybany.
Zakochał się.
Nie chcę z tobą chodzić, człowieku.
Ona będzie zła. Jebnij mu.
Nie chcę być z tobą, no. <laughs>
Podpal go. Ale stanął na chwilę.
Nie no, ja wiem, że dodali jakieś tam nowe te.
Jego się nie da zabić. Jednostki.
No ale...
Mnie bije, coś mi bije. Zabił mnie. Ci słabi fajnie padają, ale ci ten to już...
No.
Ci powiem, że gorzej, gorzej. Dobra, idziemy do tej bazy.
Nie no, jak słaby to taki... Na strzał. Może na 3. Ale ci mocniejsi to już tak... No nie ma śmiania.
Mateusz, patrzaj, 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 patrzaj. Co to się stało?
No.
Patrzaj na mnie, patrzaj na mnie, czekaj.
Just wait a second. No.
To tak dynamicznie zrobić. O Boże, o Boże, czekaj.
A propos. Może byś powiedział, kurde, jak to się skacze, tak?
To jest tajemnica.
Ale słuchaj, no ciekawostka ciekawostką, ale no... Jakieś info musi być, nie?
Fajnie to wygląda, patrzę. Biegniesz, biegniesz.
Znaczy no... Wyglądasz tak, taki slow motion. No
Ale jak przytrzymiesz spację, to jeszcze wyżej.
taki kangur slow motion.
Czekaj, czy przez mur przeskoczę.
No podejrzewam, że tak.
Te twoje podejrzenia są mylne. Ostatnimi czasy.
Jezu, no dobra, no.
Musiał ci to ktoś powiedzieć.
Momentami.
O, witam pana.
No minąłem się tam z nim, bo... Mało widzę.
Ej, ej, ej! Ziomuś!
Co? Uderzył cię?
No, uderzył mnie.
Ty, ja mu oddam.
Uderzył.
Aha. To nie zdążyłem tam dolecieć. Znowu coś tu.
Znowu, babo! Pan miał okres, bo mi krawka. Ej, ej! Co to?
Ej, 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 ej.
Co się dzieje z tymi? Ja biorę topór i podpalam po prostu.
Ty nie, bo ja tak nagle, kurde...
Ona tak nagle zaczęła bić, jak ja ją biłem.
Ale nie, bo nie byłem w akcji, a zaraz dostałem takiego... Normalnie ogłuszacza, że... Za bardzo nie wiedziałem, w którą stronę mam uciekać. Ale dobra, no fear, my friend.
Gdzie kurwa kop? Jak mnie boli głowa. Ta butelka była jakaś brudna. Powiem.
Co ma jedno do drugiego, bo tak...
Bo piję kolę z butelki, a ta butelka tak podejrzanie mi się wydaje. A znaczy podejrzana, no.
Dlaczego ja nie mogę zjeść? Naciskam E.
Ja czuję myszce. Głodny jesteś.
No wiem, ale to jak nie jestem głodny, to nie mogę...
W ogóle ostatnio jak graliśmy na serwerze, to pomimo tego, że 3 godziny próbowaliśmy na niego dołączyć, jakiś Mateusz nam dołączył. Mateusz nie mógł wyłączyć trzech miejsc w ekipie. I zaczął nam wzywać i coś rozwalił.
No nie, ej, to się buguje!
Chodźże tu.
Co za gówno, no. Weź ty se zażyj tutaj, nie wiem. Takie coś.
Mateusz, stoisz przed bazą?
No.
Patrzę na mur, patrzę na tą pułapkę. Przed pułapką biegaj.
No jestem.
Boże.
Zawiesił się.
Przeskoczyłem wcześniej, tylko ten, poczekaj. No co jest?
No nie mogę kurwa kliknąć.
Za tobą.
No, co ty gadasz? Leżę.
Znowu.
No ja nie wiem, ja strzelam go w dziób, a ten nie wiem. Weź mi tu pomóż, bo się męczy. Zrób jakieś skrzesidło, no. O, może teraz mi się uda. No ej, nie mogę odblokować pułapki.
Trudno.
Nie no, fantastycznie. A możesz podpalić chociaż? Nie mogę podpalić.
Na pewno E naciskasz? Nie pij tego piwa, ty. Ba.
Nie piję piwa.
No. Jeszcze gorzej. Ej, ej.
No i znowu leżę. To jest jakieś chore. Ej, widać przecież. Biorę, hukam. Ona nawet nie była w moją stronę odwrócona.
Tak, głupie wymówki, słabe gracze.
No dobra, może skilla nie ma. W każdym razie, patrzcie się, co żeśmy tutaj zmajstrowali. Dobra, tylko muszę wyjść tam. Okej. Elegancko. Do góry, do góry, do góry, do góry.
W ogóle teraz jak wpiszesz na YouTubie PolishMat, to ci kanał wyskoczy, a wcześniej tak nie było.
A, kurde.
A i w podobnych kanałach nie ma już warszawski koks.
Chociaż tutaj akurat bym się skłócił. Bo my takie jednak... No,
Warszawskie?
no puszyści tacy. Znaczy, no chyba ty. Taką mamy tutaj hacjendę.
A, walcz na ryj pizdu.
<laughs> Takie nasze małe ranczo.
Baty.
Tutaj wykarczowaliśmy trochę drzew. O. Piękny będzie widok. Coś ty zrobił. A ty weź mi to usuń. O.
O Boże, to się zrobił ten. Ja to usunę teraz wszystko. Boże. Usuwaj to.
Ty jesteś nienormalny. Ale tylko tą jedną usuń, bo...
To tylko jedną, ale usunąć nie wiadomo. O Boże. Usunę się tak przed siebie, a nie usunąć. A ty...
<laughs>
Stoi, stoi. Nawet możesz... Kurwa.
No i chuj, no i cześć.
Boże. To jest niebezpieczne, stary.
No dać mu, kurde, brać się za architekturę.
Ej, kto to zarchitektronował?
Taki gościu.
O.
Nie znasz. On tu przyjechał z tego. Z Zimbabwe.
Projektował dzień i noc, nie spał, nie jadł.
Zamknięcie.
A, tu już był. Dobra. Tak też jest ładnie. I generalnie tutaj będzie jeszcze daszysko takie fajne.
Nie wiem, czy nie zrobiłem tego dachu od razu. Bez tych. Dobra, to ja rzucę bombę, jak będzie dzień. Zrób te ściany, tam przynajmniej przyda się na coś.
Ale wszystkie zrobić?
No, lodołka, nie?
Czy zostawiamy sobie takie, że tak powiem, wyjście awaryjne?
Nie wiem, ale chciałem zapisać grę i mnie wyrzuciło.
Aha. No właśnie ja też nie wiem, czy będę mógł zapisać.
To nie było jak ostatnio.
No nie, no tak trochę się buguje. I to mnie jedynie wkurza. No ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi
To już patrz.
resztę. Może byś powiedział w końcu, jak się tak, kurde, skacze. No jest lekka szparka, ale to nic.
Robimy takie schody? Tu?
To nawet dobrze. Teraz będzie miał co robić, no, no.
Co sądzisz o tym?
No mów, mów.
Co?
No słucham.
Do mnie mówisz, <laughs> nie wiem.
No. No ale od kogo? No do ciebie gadam przecież. Perez. Halo. No i widzicie, taka z nim kurde gra.
Bo kurwa, tak bulczysz, że o co ci chodzi. Boję się ciebie.
A Antka znasz? Nie znasz.
Lotos i nie lotos.
Nie.
Rozumiesz?
BP.
Taki gulol.
<laughs> Chłe, chłe, chłe. Ty czekaj. Ja muszę łuk wypróbować.
Nie trafisz.
Na razie to nie mam w kogo. Ale dobra, ty, weź chodź, to zbudujemy. To generalnie taki byłby plan na odcinek. Dokończyć to, bo nie ma co też...
Dziubie cię w krocz.
A ja cię nie jebię.
Chcesz dostać nogą? No właśnie, to zamknij. Chodź, drzewa się tu zrespiły.
Nie.
No dobra. Ja mam takiego buga, że mi drzewa pokazuje, a jak dochodzę do nich, to one znikają. Fajnie.
Ale to... Że wszystkie?
To chyba ścięte. Ale nawet nie wiem. No.
No nie chcę tego. Jakie to jest zbugowane?
Ja bym ci w Left 4 Dead zagrał tą ostatnią misję kampanii.
Ostatnia nam została?
Tej jednej kampanii, tej pierwszej kampanii.
Aha. No, można by było.
Dobra.
Jak ci twoja pozwoli w to.
No, kurwa, z tym może być problem. Wiecie, kobieta rzecz święta. Znaczy, mało święta, ale do tego to bez kija nie podchodź. Ty, bo goni mnie jakiś taki z kijem właśnie.
Żebyś mi jutro nie mówił, że jedziesz do dentysty, bo ktoś ci pacjent nie przyjebał.
No, <laughs> jest taka możliwość, to ja ci powiem, no.
Patrzaj, patrzaj, patrz, widzisz to?
Nie, a co?
Patrz, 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 przeskoczę przez ten mur. Tak, kurwa.
Ty weź go zabij, a nie przeskakuj.
Patrzaj.
Tak go zabiłem.
Patrzaj.
No dawaj. On jest, on gra na cheatach. Także jakbyście pytali, to wiecie.
To jest.
Cheater. Tego typu rzeczy. Przynoś sanki. Nie pierdol.
To jest, Caritas Polska. W ogóle leży tymi sankami, ktoś tu wjechał do tej bazy, ja nimi nie wjadę teraz.
Nie no, ale... Przydaj. No. Nie chcę mówić, kto tak wjechał.
No. No kto?
A nie, a taki gościu. A.
No.
Wystarczy ci taka odpowiedź.
<laughs> Stary. Patrzy, patrzy, patrz. Chodź tu.
Co ja jedno drzewo rozwaliłem?
Patrzy.
Dobra, no dwa.
Chodź tu. Podejdźmy tymi sankami do tej pułapki.
Ale chodź tu może, co?
Ale chodź tu na chwilę.
Ale ja tu drzewa, patrzcie.
Chodź tu na chwilę.
Drzewa mi tu się padają.
Chodź tu.
Kurwa. Bądź tu zdrowy.
Chodź tu.
No goni mnie jakiś piździszczoł. Idę. Jestem.
Teraz tu już sam co zrobię.
No, co takiego?
Patrz. Patrz na. Ale nie włączaj mi tej pułapki, patrz.
No, słucham.
Nie działa teraz. Wcześniej jak nacisnąłem drzew te sanki, nie? To tak nagle mnie przerzuciło przez tą pułapkę, obróciło sanki, a pułapka dalej stała. Ja sobie mogę tak przeskoczyć.
To był Bóg.
To!
Weź drugie sanki. Bier drugie sanie i dawaj na nie. Drzewo. Bo mamy. Dzień dobry, miła pani. Jak mija dzionek? Wcześniej pani wstała? Chyba się pani nie bała. Lepiej tak samemu nie chodzić. No. No i dobra. Dobra, bier te sanie.
Ja ci rzucę drzewo na nie. Idź je schowaj do domu, baranie. Halo? Ja brzoza, ja brzoza. Grab, odezwij się.
Boże.
Łącza zerwane. Sytuacja alarmowa.
Boże, kto to tu tak postawił?
Mówiłem ci już, że taki gościu. Do niego mi pretensje. Dobra, tutaj mamy, to mamy. Tylko mało drzewa.
Halo?
Halo.
Halo, halo?
No.
Halo? Halo, halo?
Ja cię nie słyszę.
Halo, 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 halo?
O, nie nada, nie nada, nie nada.
Gadaliś polski? Polski?
Ahoj.
Ahoj. Ahoj. Ale tu okien nie zrobiłeś w tych ścianach.
No bo w tamtych nie trzeba. Dobra, ja będę znosił po dwa.
Której nie trzeba.
Ewentualnie po jednym. A tu pułapka, to nie można wdepnąć.
Patrz, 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 patrz. Po płocie możesz biec.
Dobra, ale wypuść mnie. Dziękuję.
Rzuć mi to drzewo, ja je wezmę. A.
73 deski. O panie.
Nie.
No po płocie możesz biegać, nie wiem, czy ty tego nie wiedziałeś?
Ale tak, żebyś z niego nie spadł. Jeszcze się wrócił tam na górę.
No to...
No to właśnie.
Proszę cię.
Ja po tych schodach nie mogę wyjść.
Ty mnie będziesz mówił, uczył, jak tu się chodzi.
Gościu. Powiem tak.
No. O co ci to chodzi?
Masz szczęście, że...
Weź tą deskę.
Nie.
Kurwa, to weź sanie. No i znowu ktoś przyszedł. Ty, słuchaj, zapraszałeś gości?
Wiem, żeby przyszli w ubraniu.
Aha. Tak trochę się nie posłuchali. Co ty robisz?
Pierwszy sprawdzić, czy kamień... A! Zniszczyłeś się te kamienie.
Tam była pułapka!
A ja nie chcę nic mówić, ale ta pułapka się trzyma dalej.
Co?
Patrzę. <laughs> Patrzę. Patrzę.
Czekaj, już schodzę.
Dostałem ją!
Czy ktoś mi może to wytłumaczyć?
A tu dalej jest. Patrzę.
<laughs> Dobra. To dziwne.
Ja bym powiedział tyle, że no w dzisiejszym odcinku znaleźliśmy katanę.
No właśnie. Więc tak. My sobie to dokończymy później.
Nie no, wyłączę tą krótkofalówkę, kurwa, mikrofalówkę.
Będziecie widzieć efekt końcowy. No i takim
Patrz, jak ładnie na kupę, jak ładnie na kupę te kamienie.
miłym akcentem, z takim oto tutaj bugiem.
Dobra.
Nie wiem, zreportujcie ten bug albo nie wiem, zgłoście serwer, róbcie co chcecie.
Reportujcie to.
<laughs> No ale tak nie może być.
Reportujcie Mateusza za griefing.
No, ewentualnie można tak. Dobra, ja wam dziękuję. Zostawcie łapkę. Dajcie suba. Był ze mną Perez. No i to tyle. Na razie.